Jeszcze mnie zabił. Zabił mnie.
Dobra, padł.
Mój koń jest po prostu głupi.
Dobra, zabiłem.
Się środek przyjechał. No, ona jest taka, ten, mało, znaczy mocno zwrotna ta furmanka.
Dobra, leżą.
No kurna.
Odsuńcie się. O, shit.
Ło!
Widziałeś to? Eee.
Że tak powiem, pozamiatane.
Dobra, jest, zabiłem.
Yeah, motherfucker!
Yeah!
Yeah!
Złoto nawet padło, kurwa.
Lunetki go.
Nie, kupię sobie nowego, tylko zastrzelę.
Wezmę swojego do ogniska, jak nie macie nic przeciwko, bo zimno. Ja swojego przeprowadziłam, żeby się ogrzał.
Nie leży. Bo...
No, buzi jest. Aro, czy ty chcesz pokryć moją klacz?
<laughs>
Co?
On próbuje pokryć moją klacz. Za wysoko.
No nie.
A ona, a ona nie lubi się schylać.
<laughs> No nie wierzę.
Ale mu nie stoi, weź mu pomóż.
<laughs> Musisz mu poruszać.
<laughs>
O.
A później głupi kuc.
To jedziemy.
Rozejrzymy się po okolicy w takim razie.
Sorry, sorry.
Poczekaj tu na mnie, Bullet.
O, kogoś widzę.
Są policjanci. Gold niedawno tu kogoś zabił, mówią. Widzicie trop? Czujecie zapachy?
Hmm.
Wejdźmy tu.
No, czuję go. Jeszcze na stare lata trzeba się, nie? Przez płoty.
No. Ale tak jakby do góry gdzieś.
Zapach z tego kapelusza jest tutaj. Jest, mam go. Widzę go, chodźcie. No Dasia, Dasia.
Ja nie mam...
Musisz go na koniu pilnować. On się może uwolnić. Jak, jakby co, to trzepnij go lekko przez karczycho, żeby mu się odechciało. Pędź. Ja nadal nie wiem, gdzie jest mój koń.
Dobra, to ja będę jechał przed
Dobra, wypędźcie, a my, a my was będziemy osłaniać.
Wow!
O, no, no właśnie.
Jezu, kochany.
Nie zabijajcie go.
Eee, kto to strzela do mnie jeszcze?
No.
Ja się nie będę angażował do takich łapanek.
Jak wstał?
Jezus, salto zrobił.
Wie, że jest na stylu i jeszcze, zobaczcie, się stawia, nie?
No. No widzisz, mi tak lasem obrócił, że go ten, że się uwolnił.
Wrzucę ci go, Aro.
Też tak grzebał.
No, pa.
Proszę.
Panie, jedziesz z nami. No, pojawi ci się informacja, że on ci się próbuje uwolnić.
No to tam.
Koleś kuleje.
Let's see justice. Well done. Well, I guess all that's left is your payment.
Madam.
Ech.
A jakby ktoś...
GeOrge, opamiętaj się.
Y...
Ach.
<laughs>
Tak jak ostatnio znowu będzie, panowie.
Już, już smak.
Aro na pianinie, Swiss gdzieś pod łóżkiem, GeOrge na stoliku.
Co tam, Felek, oglądasz?
Gratuluję.
Słuchajcie, y, tutaj coś leży, no może kogoś to zainteresuje na, na półce.
Mm, Nie, tam nie szperam właśnie.
Ósemka buław.
Ja właśnie łażę i zbieram te resztki ginu, whisky. GeOrge, nie że ci liczę, ale już chyba czwarte pijesz.
<laughs> Lepiej.
<laughs>
Może ogródki są na dworze, można usiąść. <laughs> Sorry, to jest silniejsze ode mnie.
Jezu, sorry, już mu odpierdala, no.
Zaczyna się.
W ogóle tutaj, ale zobaczcie, Felek, za tobą są
<laughs>
No i co, teraz mi
dziury po
Zaraz się będziemy
piwa nie
kulach.
napieprzać.
sprzedasz?
To już jakaś wcześniej akcja była. Oj.
Zaczęło się.
O, GeOrge, akurat ci pomoże. Mhm, właśnie wychodzi.
Ehe, tak, co się dzieje, panowie?
Ole ich zajo...
<laughs> Ja rozpoznali.
Że ja idę cię podnieść, chyba zdążę.
E, podnieście mnie!
A co ci się stało?
Podnieście mnie!
<laughs>
Idę.
Nawaliłem się jak ś-,
Podnieście mnie.
Aro, co ty, ty się, się zakłada?
najebałem się, no. Zobacz, drgawki mam. A się najebałem.
Powiedz mi.
Jak się najebałem, żygam.
No siema, siema się.
George albo trzynasty chyba.
Siochę przeleciała gangstera.
Ja idę się napić.
Dobra. Rozchodniaczek.
Mhm.
GeOrge, ty se usiądź, odpocznij.
Nie. Przewiało mi.
Kape-, kapelusz zgubiłeś.
Piwa, kobieto! Piwa, kobieto! Tej, no nie chcą nam, nie chcą mi sprzedać piwa.
Ej, no, co tu się dzieje, ty Felek tam ski... O!
Ej, ten z tyłu wam tam celuje.
Chodź do mnie.
Przepana.
Ej, czy ja się mogę napić?
<laughs> What the fuck? Podnieście mnie. <laughs>
Idę.
Kapelusz mi spadł.
Dasz radę? Kurwa, ten jeden za dużo było. Zobacz, kurwa, ledwo na nogach stoję, się przewracam.
<laughs>
Tej no nie mogę, bo mam butelkę, <laughs> kurwa.
Nie pij, kurwa.
No musiałem to
No i chuj.
Butelka ważniejsza.
wypić.
Straciłem przytomność.
Ale ja padłem, paczka.